Cześć wszystkim. Dziś pokażę, jak znaleźć zaklęty miecz lub jego ziarno w Terrarii. Wchodzimy do Terrarii, uruchamiamy grę. Tak, grę. Klikamy Utwórz świat i wpisujemy ziarno 1 8 9 4 3 8 9 302 1 8 9 4 3 8 93 0 2. Klikamy Prześlij, Small Corruption i klikamy Utwórz. Czekamy. Po stworzeniu świata idziemy w lewo do pewnego miejsca. Zaraz wam pokażę. O, tutaj. Tutaj kopię w dół. I oto zaklęty miecz. To wszystko. To był Waylohr. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Na razie.